A legenda miejska głosi, że Marcin Najman ma ze sobą teraz obstawę, żeby nie podbiegł Bomba i nie zabrał tym razem wszystkiego.
Obsrał zbroję. Zbroja obsrana.
Bomba to jest, to jest, to jest nieszkodliwy, to jest nieszkodliwy półgłówek, który od jakiegoś czasu, który już od jakiegoś czasu zapowiada, że, że wyszedł z puchy, a przecież prawda jest taka, że to jest kit, to jest, to, to jest tylko mydlenie na oczy.
<laughs> Zbroja ubrana, zbroja obsrana. <laughs> Najman, coś ci cieknie zbroi.
Przecież on wyszedł z psychiatryka, wszyscy o tym dobrze wiemy. E, leki się skończyły, leki się skończyły, do tego te walki, gdzie on za każdym razem dostaje nokaut do uspania.
Najman, w Choroszczy się o ciebie pytają.
No więc y, mamy do czynienia z kompletnym debilem. Natomiast cesarz, cesarz może go osobiście złapać, urwać mu łeb i po prostu i wyrzucić do kosza.
Cesarka jak już. Cesarka. Za torbę możesz złapać.
No to jest wszystko.
Możesz za- złapać za torbę, wziąć na kijek, przerzucić sobie przez ramię i iść jak Włóczykij.
To jest wszystko, co może cesarz. A żeby wam to udowodnić, pretorianie, odmaszerować!
O, la, la, la. Kl- maszerować kloszardy!
Żeby kurwa nie było, że to na tego półgłówka.
Kloszardy maszerować!
Andrzeju, natomiast ty jako
Król kloszardów!
Pretorianie, proszę odmaszerować.
mistrz, Bomba, musimy też porozmawiać <clears throat> z rywalem oczywiście.
Marcin Odklepus Najman.
Andrzeju, widziałeś pas W K W, jakie to robi na tobie wrażenie jako mistrza świata I B O?
No ten pas w ogóle nie robi na mnie wrażenia.
To jest...
Marcin, Marcin jest kotem naprawdę. Yy, no co, no pierwszy błazen, a nie chyba yy, cesarz. Yy, no i tak jak mówiłem wcześniej, no ja wychodzę w sobotę na poważnie, tutaj możemy sobie porobić trochę żartów i, i tyle, tak.
Bomba już jest tak rozbity, że on tego nie rozumie, no bo on wychodzi w pierdol do spania, on tego nie rozumie. Natomiast e, ja nie mam żadnych wątpliwości, że e, z Andrzejem czeka mnie ciężka walka. Natomiast ja wychodzę tylko po zwycięstwo i wychodzę w związku z tym, że on na ostatnim naszym spotkaniu stwierdził, że on nie żałuje żadnych słów. Bo ja myślałem, że on tu przyleci, przeprosi i stoczymy sportowy pojedynek. Ale on nie przeprosił.
Ale idioto, ty nie jesteś sportowcem.
Ale on nie przeprosił, dlatego będzie dla mnie tęczowym księciem do tego momentu, kiedy się z nim nie spotkam. Jakby przeprosił, byłoby na sportowo.
Tęczę, tęczę to będziesz miał, ale w sobotę, w głowie.
Tęcza, tęcza, cza, cza, cza.
Tutaj wiadomo, że siedzi dwóch przeciwników, czyli Bomba oraz Andrzej, jeżeli chodzi o Marcina Najmana, ale najbliżej niego.
No kurwa, nie przesadzaj. No Bomba z przeciwnik. To jest zwykły kurwa chłop pańszczyźniany. No nie mów takich rzeczy.
Ty, ty co świnio?
Nie mów takich rzeczy.
Przestań tu gadać takie głupoty.
Jaki to jest przeciwnik? Dla kogo?
Przecież ty ulana gruba klusko.
Dla kogo?
Dobrze, ale to co najważniejsze,
Ulana gruba klusko.
Nie, no nie porównuj.
Bomba, poczekaj chwilę.
Ty, ale co jednak, co by nie mówić.
Weź, gdzie ty, stary dziadu, się nadajesz do bicia ze mną?
Fonfara to jest były mistrz świata w boksie. A tu mówisz o zwykłym luju, który wychodzi i w, za każdym razem jest w łeb.
Dziadu stary.
Dobrze, ale co bardzo ważne, ludzie tego nie
Nie za każdym, debilu, tylko dwa razy. Po
To
widzieli w zbyt dużej...
pierwsze.
dwa razy, a walczyłeś trzy, kurwa, no.
Bomba, daj mi dokończyć, proszę, bo tutaj też jest ciekawy temat. Otóż Marcin stał się gwiazdą międzynarodową i ostatnio nagrał anglojęzyczny film, gdzie mówi do Jaya Silvy you stupid idiot. I teraz chciałem się
No bo Marcin to jest
Tak,
zapytać
ogólnie
tak, nie, nie,
Jaya, czy dotarło.
gwiazda międzygalaktyczna jak Ferrari, bo przecież Marcin jest, kurwa, pokrewny z Ferrarim.
ponieważ nie, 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 nie. Wait a minute, wait a minute, jest jakiś tłumacz? Jest jakiś tłumacz?
Jest tłumacz, który tłumaczy to, co mówi Jay Silva i tłumaczy Jay Silva.
Wait a, wait a minute, wait a minute, bo, bo, bo ja mam jedną sprawę tutaj do y, mojego no nie wiem, jak to nazwać, no człowieka, który siedzi obok.
Zaraz dostaniesz kaszanką po łbie.
E, Jay, Jay,
<laughs> I tyle. I będziesz tam leżał, kurwa, odklepusie.
I, I have, zamknij ryj, ty kurwa śmierdzielu z wariatkowa spierdoliłeś.
Cicho, bo kaszanką zaraz dostaniesz.
Bomba, poczekaj.
Jay, Jay, I have, I have one, one question for you.
Bo...
I have one question.
Przeproś tam ładnie.
Okay.
Poczekaj, Bomba, bo teraz tłumaczenie musi być.
Because, because uh, tell me, what do you mean when
O co ci chodziło?
say that
Jay, slap
O co ci chodziło, kiedy
I'm too
him with the
mówiłeś,
old, too old
dick.
że jestem zbyt stary na walkę?
for fight? What, what do you mean? You, you are, you are only two years younger from me.
Przecież ty jesteś tylko dwa lata starszy ode mnie.
You sure?
Jesteś pewien?
Yeah, I, I, I am sure, I sure.
Tak, jestem.
I mean, look at me, look at you.
Look at me, look at me, I'm shape.
Nie no, ale spójrz na mnie, spójrz na ciebie, chłopie.
Look at me, look at me, I'm shape.
Zobacz, spójrz na mnie.
Pokaż cycki, pokaż cycki.
Jestem w zajebistej formie.
Okay, if that's in shape, I don't know what in shape means. Whoa, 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 whoa,
Jeżeli, jeżeli ty jesteś w formie, to ja nie wiem, co znaczy być bez formy.
Bomba, kliknąłeś przycisk.
Y'all, y'all want to see me kick his ass?
No ale co jest?
Nie wiem, chcecie, żebym pokopał mu dupę?
Jay, do you want to make...
Jay, face to face with old dickhead.
I zapraszamy w takim razie do face to face'a Jay Silva. But first of all, what do you want to answer to Marcin for this, for the name, that stupid idiot he said to you?
Slap him.
If, I, I want to make sure that he knows what he's doing, because this is not going to
Slap him in the
Dam,
be good for him.
dickhead.
I'm just telling.
dam mu liścia, chyba nie wie, co robi.
I don't play games, though. I'm not. I'm not a freak fighter.
Ja się nie bawię w gierki. Nie będę się z nim pierdolił w tańcu.
Don't touch me, man.
Nie dotykaj mnie.
One more, panowie, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. One more time, Jay. Easy.
Jay, smash him. Grab his tits.
Got it. Let him be it, you know. You got another day to live.
Jest okej.
Every dog has.
You must be careful because you're talking with Caesar.
Ma kolejny dzień, który może żyć. Uważaj. Uważaj, bo mówisz do cesarza.
Do you understand?
Rozumiesz?
From Asterix and Obelix.
You talking with Caesar, Polish freak fight.
R- mówisz do cesarza.
You talking to a real gangster. You know what gangster means?
A ty mówisz do prawdziwego gangstera.
Yeah.
Wiesz, co w ogóle znaczy?
All right. Caesar ain't got shit in the ghetto, nigga.
Cezar nic nie znaczy w getcie, czarnuchu.
All right.
I don't have problem. After this fight, after this fight, I'm ready for you.
Nie mam do ciebie żadnego problemu, ale po tej walce jestem gotów na ciebie.
After this fight, I'm ready for you.
Będę gotowy na ciebie.
You sure?
Jesteś pewien?
Listen, you need your army.
Słuchaj, potrzebuję swojej armii.
Where's your army at?
Gdzie twoja armia?
Because nobody gonna save you right now. You all alone.
Nikt ci dupy nie uratuje teraz.
You got some.
Look at this.
Zobacz na to.
Like, this is not a dick contest, man, because if I whoop my dick right now, he's bigger than yours.
Ta, to nie jest pomiar, konkurs na mierzenie fiutów, bo jakbym swojego wyjął, to byłby koniec.
Panie i panowie, Jay Silva, Marcin Najman, brawo! Ale co cię tak zaskoczyło? Zestawienie Jay Silva, Marcin Najman?
No, to nie ukrywam, że jestem trochę zdziwiony, nie? Także powiem wam, będzie to chyba mój pierwszy i jedyny wspólny, wspólny, wspólny przeciwnik razem z Marcinem Najmanem.
Remember, you owe me some money still from last time.
Chyba nie mieliśmy jeszcze okazji walczyć z tym samym zawodnikiem.
Śmieszanko.
Nie walczyłeś z Ryśkiem Szczeną. Nie, z Ryśkiem Szczeną jeszcze nie miałeś okazji.
Nie, właśnie nie miałem, nie, nie miałem odwagi, a co dopiero, a co dopiero szansy.
A co dopiero okazji?
Tak.
Jak ty się do tego odnosisz? Bo miałem wrażenie, że jak na początku panowie się wymieniali słowami, to patrzyłeś tak dość mocno podirytowany na bombę.
No witam, witam wszystkich, dobry wieczór. No co tu mam wiele do powiedzenia, no. No mój kolega, który chce ze mną właśnie walczyć, trochę mnie to dziwi, że omija mnie, wali tutaj od razu do Marcina, bardzo dziwne. Zrobił to, co zrobił, pcha się przed szyk, ale jeszcze zapomniał o mnie, że ja tutaj stoję na drodze i będzie cię bolało, mówię ci, w sobotę zaboli cię pewne rzeczy, bo uwierz mi, dostałeś dwa razy, w... do spanka poszłeś, jedna, no dobra, poszedłem, przepraszam, dobra, dobra, jak już sobie tak ciupiemy.
Poszedłem, jak już.
Ale ta wersja poszła też już jest y,
Już nie jesteś jeszcze,
Tak, wypa poszłeś
zaakceptowana, ale
już, już nie jesteś w
i
wiadomo, mówimy poszedłem.
piwnicy, mówimy po polsku.
pamiętaj, że... Dobrze, dobra, nie łap mnie za słowa, bo...
Ale przecież ty w ogóle nie mówisz, ty, ty bełkoczesz.
Cicho,
Wiesz...
Ale ty nie
łysapało, siedź cicho.
Marcinku, poczekaj,
mówisz, ty bełkoczesz.
Siedź cicho, łysapało.
poczekaj, cesarzu, czekaj,
Marcinie,
Dobra, zaraz dojdę.
czekaj.
Cisza tam.
niech Dominik sobie dokończy najpierw.
No, słuchaj się swojego pana.
Dajcie, dajcie, bo ja was słuchałem i nie przerywałem, tak nieładnie.
No.
Yy, wiesz, no to trzeba troszeczkę sobie, wiesz, no idźmy po tych schodkach i dopchaj się do Marcina w odpowiednim momencie, bo pamiętaj, no Marcin trochę z innymi ludźmi walczył i lepszego pokroju niż ty czy ja. No wiesz, no akurat nie muszę mówić, bo każdy wie, o kim mowa, ale troszeczkę poczekaj. Na każdego jest czas i pora, dobrze? Ja szanuję to, co ty mówisz, ale też zrozum, że jeszcze na drodze ja ci stanąłem tutaj. I no, jeśli dopiero po mnie przejedziesz, teoretycznie wiem, że ci się to marzy,
Tak, dobrze powiedziałeś, po tobie przejadę, no i pójdę tam dalej, więc no.
no ale to będziesz miał, wiesz, zderzenie z ciężarówką i naprawdę silną ciężarówką i uwierz mi, że tak, masz rację.
Nie jest to dla mnie jakiś, nie jest to dla mnie jakaś duża przeszkoda czy argumentacja na to, żeby nie zaczepiać łysego Najmanka, ale jak chcecie, to możecie się dalej tam przytulać i możesz go bronić.
Wiesz, no nie, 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 my się nie przytulamy jeszcze, wiesz, to do daleko, słyszałeś, Marcin, my się przytulamy.
Nie, ale to ja nie w ogóle nie wiem, co to mówi, bo on bełkocze.
A,
To jest bełkot.
No.
Pamiętacie tą bajkę o bełkocie? No przecież jest bełkot, kurwa, on bełkocze.
a pamiętacie Smerfy? Gargamel tam kurwa siedzi.
Ty, ja nie jestem twoim logopedą.
<laughs> Kurwa, uciekajcie Smerfy, kurwa, bo Gargamel przyszedł napaść wioskę, a
Ja nie, ja nie jestem twoim... Ty, ale coś ci powiem.
Wiesz,
Ale nie bełkocz, ciebie w ogóle nie słychać.
z nim jest jego kot Klakier, kurwa.
Ciebie w ogóle nie słychać.
Gargamel i Klakier.
Ale powiedz mi, czy ty umiesz wyraźnie mówić?
Paweł, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ja nie jestem twoim logopedą.
Dominik?
Poczekaj, Marcin, poczekaj, poczekajcie,
To umyj łysa pało
Dominik chce coś jeszcze?
poczekajcie, panowie, hola, hola, hola.
uszy.
Marcin, poczekaj chwilę, bo no nie możecie mi dać do głosu. Ja wiem, że wy się bardzo lubicie i kochacie, to już wasza sprawa, ale po, poczekaj, Marcin, ja jeszcze on musi na mnie się przejechać, żeby dopiero mógł do ciebie się dostać, nie?
No to jest, no jest jakaś hierarchia. No kurwa, ja biłem się z takimi ludźmi jak, jak brat Dominika, jak Saleta, a tu taki szczaw, taki szczyl półgłówek, który spierdolił z, z psychiatryka, on będzie mi się tu rzucał.
No, no oczywiście, no do cesarza się ktoś musi dostać. Nie. No to fakt, że no, z, musimy na niego uważać, nie? Bo to...
Ej, możecie się jeszcze pocałować tam, jak chcecie
Natomiast ty po...
Nie, nie, Pawełku, pocałujemy się w
nawet, nie?
Ale to, ale to wiesz, to każdy mierzy swoją miarą, ty kurwa debilu, no każdy mierzy swoją miarą.
sobotę. W sobotę, piątego sierpnia się pocałujemy. No. I będziemy się tam całować na naprawdę potężne bombki, także wiesz, żeby nie było to, żeby ci później się, wiesz, Boże Narodzenie nie przypomniało, albo coś, jak cię obudzimy dopiero, albo coś.
powiedziałeś przed chwilą, kiedy Dominik pomylił słowa, powiedziałeś mu, że nie jesteś u siebie w piwnicy.
Jeżeli dobrze zrozumiałem, o co ci chodzi z tą piwnicą.
A no, no że wyskoczył teraz tak z piwnicy, nie?
Nie, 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 no z piwnicy, no z piwnicy, no to pi piwnica, no wiesz, no, no w piwnicy dźwigałem ciężary, nie zobaczymy na ile tobie, wiesz.
Że, że, że no wylazł teraz tak znienacka z piwnicy i mówił normalnie.
No, no wiesz, ja jednak z klubu wyszłem fajnego, którym trenuję z fajnymi chłopakami, ale wiesz, ja nie wiem, gdzie ty trenujesz, bo ciebie nigdzie nie widać, nie?
Ja nie trenuję.
Zobaczymy. Bo słyszałem, że w pewnej instytucji gdzieś tam trenowałeś, no ale ciekawe, czy ty trenowałeś, czy ciebie trenowali, nie?
Ja, ja, ja nie trenuję, nie muszę na kogoś takiego jak ty. Myślę, że zmęczysz się już samym wejściem do oktagonu w tym wieku i jakoś sobie sobie
Bomba ty... Bomba ty wsasy w
Wiesz, ja
poradzę, nie?
Gdańsku.
to wiesz, ja się nie boję pracy, bo trenowałem kilka ładnych lat na siłowni i też trenuję, a tutaj jest właśnie akurat następny szczebelek mojej drogi, którą myślę zmieść ze swojej drogi to tak bardzo brutalnie. Zobaczymy w sobotę.
Powodzenia życzę.
Zobaczymy, czy trenowałeś, czy ciebie trenowali. I też widzę, że jest inne nastawienie zupełnie u Pudziana wobec ciebie, Bomba, niż wcześniej.
U Pudzianka.
No, Pudzianka, zobaczymy no. W sobotę pokaże się wszystko, kolego.
You must thinking about because
Man,
Stary.
you must thinking about.
I don't want to kill the old man, <laughs> man. I feel bad.
Nie no, przecież zabiję starucha, no już dajcie spokój.
What the fuck? What the fuck you? What the fuck you? I am thirty-four.
Co ty pierdolisz, człowieku?
You are thirty-two.
Ja mam
No ale kurwa, Najman, ty
What the fuck you?
czterdzieści cztery, ty masz czterdzieści dwa.
wyglądasz, jakbyś miał sześćdziesiąt cztery lata, kurwa!
Ty bełkot, zamknij się, ty kurwa psychiatryku jebany.
Do chuja, gdzie ty się tam do Silwy pchasz, kurwa?
Ty się zamknij, debilu, bo ty jesteś z psychiatryka. Ja nie gadam z debilem, kurwa.
Weź, kurwa.
Dajmy odpowiedzieć Jayowi, panowie, bo
Ty masz żółte papiery, ja z tobą nie gadam.
Ty w psychiatryku to ty chyba, kurwa, te
Jay, Jay ma tłumaczone.
Nie gadam z tobą, ty kurwa debilu.
tatuaże robiłeś, ty.
Dotrenowali cię tam, kurwa, gdzie byłeś i tyle.
Ty, a w psychiatryku to tatuaże ci robili, czy gdzie?
You gotta focus on his opponent right there, because
Nie no, on się musi skupić na swoim oponencie, który siedzi tutaj.
that motherfucker right there looks serious, man.
Tamten skurwiel wygląda na poważnego gościa.
Ale bardzo nie, ale,
I'm serious, man. I'm serious.
Jestem poważny, stary, jestem.
ale bardzo niepoważnie się wypowiada.
But he ain't talking serious.
He got he got his hands full of this dude right there, so.
Bo o klaunie nie można poważnie mówić, Najman.
Zamknij się, ty kurwa debilu skończony z psychiatryka, spierdoliłeś i się ty nie wiem, przypadkiem się tu dostałeś.
Andrzeju, natomiast
Nie w ogóle, ale zobacz, że w towarzystwie nikt z tobą nie gada, kurwa.
Najman, łysy durniu.
Ty jesteś bełkot, ty jesteś bełkot, ty tu jesteś maskotką, kurwa, rozumiesz?
Ale idioto, bo ty nie jesteś, tu, ty nie jesteś od ustawiania tu towarzystwa, a ja nie jestem tu od rozmawiania w towarzystwie, bo tak jak mówisz, ja tu z towarzystwem nie rozmawiam,
Ty jesteś maskotką w tym wydarzeniu, zrozumiałeś? Ty
panowie,
bo ja tylko
bełkoczesz, ja cię nie rozumiem, nie
to jest muzyka dla
cisnę tobie.
rozumiem cię.
naszych uszu, ale jest was tu ośmiu, ośmiu i musimy porozmawiać ze wszystkimi.
Tak, nie tak. Rozumiem cię.
Wszystko okaże się w sobotę. No ja jestem przygotowany, wychodzę na Marcina. Marcin ma stra- straszną formę. Yy, prawa ręka, zobaczcie. A napnij, napnij, napnij lewą.
Look at this, look at this. Wpływ na to miały, na te jego wypowiedzi wtedy w tym kanale sportowym filmy. No ja się zastanawiałem.
Film, film to będzie, film, film będziesz widział w sobotę, ale krótki.
Film, film. Tak, no i, no i ja się zastanawiałem, czy on...
Urwie, urwie, urwie cię ten film.
No i ja nie wiem, czy, czy, czy on gejowskie porno ogląda, czy co, no nie wiem.
Dobra.
No w każdym razie yy, mam nadzieję, że te filmy się dzisiaj zmieniły i są...
Z tobą w roli głównej.
Whoa, whoa, whoa.
Najman, Najman i przyjaciele. Taki był tytuł filmu.
You guys like porn around here?
Myślę, że Marcin nie słyszał twojej odpowiedzi przez to całe to zamieszanie.
Co powiedział?
To...
Ojejku.
No,
Ty się zamknij, maskotko, kurwa. Ciebie nikt nie pytał zdań.
Cycaty.
Y, y, co powiedział?
Pokaż cycki.
Nie, nie.
powiedział, że to ty grałeś w tych filmach w roli głównej.
Żebyś pokazał cycki.
No to się kurwa przekonamy, jak zagramy kurwa w tym, w oktagonie.
Andrzej, ale przyleciałeś tu z mocy.
To się przekonamy, jak zagramy w oktagonie. Już dałeś przykład tego, jakim jesteś wielkim sportowcem w kanale sportowym. Bo ja ci powiem jedno, Andrzej.
Super.
Powiem ci jedno. Dla mnie tamtymi wypowiedziami ty się wykluczyłeś z panteonu sportowców, bo tak się sportowiec nie zachowuje. To było ordynarne, Andrzej, to było, Andrzej, to było ordynarne, to było, to było tak głupie i ty zamiast tutaj przylecieć i powiedzieć, zrobiłem błąd, ale ja nie będę płakał, ja ci będę napierdalał, a nie płakał.
Ty się wykluczyłeś nieraz y, bez słów. Ty się wy, bez słów wykluczałeś. Ale dobra, teraz nie płacz teraz, co, co, co było. No to nie płacz, bo to cały czas mi to wypominasz.
Co ty gadasz?
Dostajesz w ryja w, w sobotę i to wszystko.
Ale co ty pierdolisz? Ja nie będę płakał, tylko będę napierdalał.
Zresztą nie będę z tobą dyskutował tutaj, bo szkoda mi słów. Zobaczymy się w sobotę i na tym skończę.
I, i wiecie, co muszę powiedzieć wam?
Kloszard cisza, kurwa.
Że...
Czemu, jak sądzisz, Dominik zaczyna no, pomagać Marcinowi w dyskusji z tobą?
No bo głupota jest zaraźliwa, usiadł obok debila, kurwa, <laughs> i zaczął, zaczął trochę...
Oj, ja ci dam głupotę. Głupotę ci wybiję w sobotę, uwierz mi. Po pierwsze,
Obiecanki, cacanki, a głupiemu śmiech.
Ale jak... Ale przy...
yy, Paweł, po pierwsze rzecz.
Obiecanki, cacanki, a głupiemu śmiech.
Nie głupota jest chora, tylko twoja głupota to, co ty pieprzysz. Bo pieprzysz takie potłuczone rzeczy, bo zapominasz cały czas, trzeba tą drogę przejść małymi szczebelkami, a ty od razu się pchasz, chcesz mnie objechać. Poczekaj, sobota już niedaleko.
Ale jeśli chodzi o głupotę, to mamy fachowca, bo przecież on spierdolił z psychiatryka.
Przecież Do, Dominik, ja bym chciał się przy ten, zwrócić uwagę, że to ty tu się urwałeś z choinki.
No to przecież słyszeliście o tym, że uciekł z zakładu zamkniętego. Przecież to jest, to jest powszechna wiedza. Uciekł z zakładu powszechnego.
Marcin, poczekaj, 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 daj się
Marcin, niech chłopaki
Kloszard, cisza.
Pawłowi wypowiedzieć, poczekaj chwilę.
podyskutują, tak.
Cicho, kloszard.
Proszę odpowiedz Dominikowi.
Dominik, ty nie jesteś żadnym szczebelkiem, tylko przypadkową wypadową, która się tu przypadkiem znalazła, więc...
No, to przypadkowa, wypadowa ci pokażę w sobotę.
E... Nie obiecuj, nie obiecuj.
Zobaczymy, no zobaczymy, będzie, żebyś później tak nie mówił. A y, jak ci szczęka bokiem wyjdzie i
Obiecanki, cacanki, a głupiemu śmiech.
Ale on już tak mówi.
pójdziesz...
Powiedziałem ci, siedzisz za blisko Najmana, bo udziela ci się głupota.
No.
Odsuń się trochę od niego, bo naprawdę od niego bucha wielki debilizm i to jest zrozumiałe, że można się nim zarazić.
No.
Powiedział gość, co ma,
Ale skup się na razie na Dominiku, bo inaczej...
Wiesz, jestem uszczepiony, wiesz, pandemia była, uszczepili mnie na głupotę.
powiedział gość, co ma żółte papiery.
Żółte to masz, kurwa, gacie od ma...
Powiedział gość, co ma żółte papiery i przed trzema
Żółte to masz gacie, kurwa.
Jak bomba.
tygodniami spierdolił z psychiatryka. No zajebiście.
Chciałbym dokończyć rozmowę Pudziana z bombą, bo w ten sposób nigdy do niczego nie dojdziemy.
Marcin, poczekaj chwilę, bo
Ale przecież to on się przypierdala, ten bełkot, kurwa.
Weź się popłacz, kurwa, jeszcze.
Kurwa, kurwa. Ryj zamknij, kurwa, ci kurwa zaraz zrobię.
To ze to małpa. Jay, don't worry.
Ci zaraz zrobię.
Yeah, don't throw anything this way, player.
Pałę możesz mi zrobić.
Dobrze, dobrze, że Andrzej nie dostał.
Kurwa, ty maskotko więzienna, kurwa.
nie dadzą nam porozmawiać.
Pokaż, jak cię tam trenowali.
Pokaż cycki!
Pokaż, jak cię tam trenowali.
Cycki pokaż!
No, pokaż, jak cię trenowali, ty kurwa.
Cycki pokaż, powiedziałem. Ciesz się, że kurwa za tobą siedzi Jay.
Lumpie jebany. Lumpie jebany. Morda w kubeł, kurwa, morda w kubeł.
Kloszardzie łysy. Łysy kloszardzie.
Ty, kurwa, półgłówku jebany z żółtymi papierami.
Yo, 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 don't throw this shit to here.
Poczekaj, poczekaj.
Nie, nie, nie rzucaj, nie rzucaj bomba.
Yo, motherfucker.
No co ty robisz, ty?
On jest ślepy.
Nie rzucamy, panowie,
Ale przecież on jest
Dobra, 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 dobra.
stop, stop, stop. Nie rzucamy puszkami.
ślepy.
Jeżeli chcecie wyjść, to wyjdźcie na środek, stańcie sobie twarzą w twarz.
On jest ślepy. On jest ślepy.
Bo rzucanie puszkami otwartymi, szczególnie kiedy tu jest sprzęt, no z kim chcesz, to masz przycisk, ty, ty decyduj.
Ale, ale z, z którym mam wyjść? Z którym? No mi jest obojętne.
No to klikaj, wychodź z dwoma.
Albo chodźcie we dwie, chodźcie dwie.
Need to fight, man. Let him fight.
I robimy, zostawiamy mikrofony i wychodzimy face to face, Bomba i Dominik Pudzianowski pierwszy raz w tej dwójce zawrzał.
Będzie się działo w sobotę, zobaczysz. Odszczekasz te słowa wszystkie.
No nie martw się, nie z tych, co cofają.
No, no a ja tym bardziej.
Cofacza, cofacza masz tam za plecami.
To on jest cofaczem, nie ja.
Tak, no, cofniesz się też.
Ja idę do przodu. Nie cofnę się.
No to się zatrzymasz, to się zatrzymasz, to się zatrzymasz.
Udowodnię. Nie zatrzymam się. Bądź pewny tego.
No będę, jestem pewny, że się zatrzymasz.
No.
Nawet jak pójdziesz do przodu, to zderzysz się z ścianą.
Zobaczymy.
No zobaczysz, zobaczysz.
Sobota niedaleko. Polecam.
Niedaleko, nie martw się mnie. Już?
I to pierwszy face to Tego się nie spodziewaliśmy.
No chodź, kurwa, dziadku, no co? Ty, kurwa, ruro, no co ty, kurwa, no co?
Yo, you guys are crazy out here, man.
No co, kurwa, dziadku?
Dobrze, panowie, możecie podejść do siebie bez używania pięści i główek. Byłoby miło nam tutaj.
Pizdo, kurwa. No co? No, kurwa, boisz się, kurwa? Boisz się, kurwa, cioto. Nie będę machał ręką jak ty, kurwa. No nie, no ty, kurwa, durną, kurwa, pomarszczoną pałą machasz. No.
A ty też masz pałę. Kurwa skórzaną jeszcze.
Ciągnięcia za to, no.
Dobra, dobra, jako włodarz siadać, siadać!
Pokazałeś, pokazałeś, pokazałeś klasę, pokazałeś klasę.
Siadaj, bomba! Wystarczy, siadaj, siadaj. Siadaj, siadaj, siadaj. Siadaj, siadaj!
Dobrze. Chciałeś jeszcze face to face z Marcinem, czy już nie chcesz z Marcinem?
Yo.
No Marcin się obsra, boi wstać, no. O.
Yo. Yo.
Nie machaj tymi rękoma, kurwa. Nie machaj tymi rękoma, tylko stań jak facet, kurwa. No, czy też się, kurwa, będziesz zachowywał jak dziewczyna? No. Szpilki założyłeś, że taki wysoki jesteś?
Morda w kubeł, półgłówku jebany.
Kloszardzie, kurwa, cicho.
Jebany półgłówku, spierdoliłeś z psychiatryka, spierdoliłeś, spierdoliłeś z psychiatryka.
Zakuj! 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 Goście, goście.
Masz żółte papiery, kurwa.
Gdzie masz, gdzie masz pelerynę, Żakuja?
Jesteś debilem, jesteś debilem.
Gdzie masz pelerynę?
Jesteś debilem skończonym.
Gargamel. Nie bądź straszny.
Bardzo chciałbym, żebyście mi zrobili z nim walkę później, bo naprawdę widać, że te dwa uśpienia to jest za mało, kurwa.
No tak, trzecie będzie twoje. Trzecie będzie twoje.
Twoich, kurwa, snach, ty półgłówku, kurwa, ty leki weź, ty idioto, leki weź. Kazali ci leki brać, kurwa.
No to poproszę.
Ja nie jestem twoim lekarzem, ja nie jestem twoim logopedą, kurwa. Ty masz iść do logopedy, ty masz iść, ty masz iść do logopedy, ty masz iść do logopedy, ty masz iść do psychiatry, mają ci dać leki, bo ty jesteś, chłopie, kurwa, psychicznie chory, ty jesteś cymbał, ty jesteś półgłówek.
Debilu, ocknij się. To ty się, kurwa, rzucasz do fanfary. Debilem to jesteś ty.
A kiedy ja się, kurwa, do niego rzuciłem dzisiaj? Przecież ja w ciebie rzuciłem, ty półgłówku, kurwa, nie w niego.
To ty, idioto, masz walkę z fanfarą.
No i chuj cię to obchodzi, ty, kurwa, debilu. Następną będę miał z tobą.
Chuja to masz na szyi.
Oh,
Yo, just let him fight, man.
Cwelu, łysy cwelu.
Dajcie im się napierdalać.
Let's get it over with.
Wyjebać ci? Kurwa, Jerzy jebany. No no jestem, kurwa, gdzie no jestem? No chodź, kurwa. No jestem. Gdzie mam? Wyjebać ci w łeb następny raz?
Nosem w dupę możesz, kurwa, skoczyć.
Pajacu jebany.
Pedale, kurwa.
Pierdalaj ty cioto pierdolona, ty.
No. No.
Wypierdalaj cioto. No ale co, no kurwa, no przecież idę do ciebie.
No chodź. No chodź, tu kloszardzie, rób coś na
No idę do ciebie, kurwa, już ci wyjebę, no co? No chodź.
Pałę ciągnij, kurwa.
Dobrze.
Cfelu zajebany, ty maskotko więzienna
Siadamy.
Dobra,
Uważamy na to
pierdolona.
dobra, do...
słowo, uważamy na to słowo, dobrze?
No co na słowo, kurwa? Pierdolony pedał się przypierdala. To jest niezwykła maskotka.
Ale nas zdejmą i nas nie zobaczy wtedy.
Zamknij mordę, lesbijko!
Ma...
No co jest, łysa cioto?
Marcin, chodzi o to, żeby nas nie ściągnęli z YouTube'a, to, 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 więc wy tam sobie krzyczcie, co chcecie.
Zagrzałaś się?
Natomiast Dominiku, nie spodziewałem się, że poleci uderzenie z główki.
O Jezu.
Czym cię bomba aż tak?
Co się dzieje?
Dwóch zgryziałych tetryków nie wytrzymało ciśnienia, czy co? Chcecie, kurwa, nerwosol, dziadki?
Dobra, wypowiesz się ty, czy ja mam to
Pieluchy wam
Nie no,
określić?
wytrzymały?
debilu, debilu, ale ty mówisz o
Nie, Dominik, ja bym chciał, żebyś ty odpowiedział.
Pampersy wam wytrzymały cioty, czy nie?
nerwosolu, ty masz brać leki, kurwa, na, na swój debilizm, rozumiesz?
Cioto, pytam się.
Jesteś zwykłą, jebaną maskotką więzienną, która spierdoliła właśnie z psychiatryka i kurwa, rozumiesz, że ty tu pełnisz, ty tu pełnisz rolę maskotki, ty nie masz głosu, ty jesteś bełkot, kurwa.
Cioto. Cioto. Spierdoliłeś to ty z wiadra po skrobance, kurwa. Ty. Cioto, ale to ty nie
Pierdolony
Czekajcie, dajcie.
trzymasz
pedale.
Dobrze, panowie, bo to jest
ciśnienia.
Dominik, Dominik niech wyjaśni sytuację.
teoretycznie to same. Tak, Dominik, właśnie żebyś ty powiedział, bo nie spodziewałem się, że Pudzian wystrzeli pierwszy z główki.
Dominik.
Nie lubię, jak ktoś mi ubliża.
A kiedy ja ci ubliżyłem? Dopiero po tym ci ubliżyłem, debilu.
Dobrze, ale ja nie jestem jakimś ciotą, czy kurwa jakimś starym tetrykiem, który się do niczego nie nadaje. No to widzisz, co cię czekać będzie w sobotę. Dos-
Jesteś ciotą, kurwa, zajebałeś z partyzanta. Jak ja bym ci wyjebał z partyzanta, to by się nie obudził.
tak.
I tak samo tobie, łysa pało gruba.
Ale chciałbyś zajebać. No, poczekaj,
Ty kurwo jebana, jak cię
Dobra, poczekaj.
poczekaj.
złapię, to cię
So...
Więc rozjebać to ty się możesz w
porozrywam, ty kurwa cymbale. Kim ty jesteś?
Poczekaj, Marcin, poczekaj,
choroszczy, kurwa.
Kim ty jesteś, kurwa?
poczekaj.
Człowiekiem,
Poczekaj, najpierw musi
Dobra.
gruba ruro.
prze...
Człowiekiem, co ty pierdolisz, ty
Dobra,
A ty?
debilu?
Dominik, Bomba, wy do, macie pojedynek, więc dokończcie zdania, proszę.
Posłuchaj, stare dziady.
A jak mówisz do Marcina, to wtedy on
No.
Jeden i drugi
zagłusza Dominika, więc daj powiedzieć.
Jak mówisz, to wstań, kurwa.
podniósł na mnie rękę. Nie, znaczy jeden podniósł, kurwa, durny łeb, a drugi
Widzisz, to jest brak szacunku dla starszych ludzi. Tak, tak. Zero kultury.
Na baczność, ty kurwa pajacu.
podniósł łysa. Do pały, łysa cioto.
Na baczność, kurwa.
Do lachy.
Melduj się, ty kurwo.
Andrzeju, przepraszam panowie, co ty sądzisz o tym wszystkim? Posłuchajmy opinii.
Nie no, kabaret, kabaret, ten młot frajerów i tak dalej. Słuchaj, no cyrk na kółkach, kurwa, cyrk na kółkach.
No łysy nie trzyma ciśnienia, no. No ale Najman nie ma żadnego towarzystwa, przecież to zwykła dętka jest, kurwa.
Towalne i... I... I...
Ale ty jesteś, kurwa, ty jesteś, ty jesteś, ale no to niech zamknie tą mordę.
Jedyne towarzystwo to on ma, kurwa...
Cały czas się przypierdala.
Zamknij mordę, kurwa, stary łysy dziadu, kurwa, co nie trzyma ciśnienia.
Ta jebana gangrena, kurwa, no.
Pałę możesz pociągnąć,
Tomek Hajto chce się
Ta jebana
kurwa.
wypowiedzieć, dajcie mu powiedzieć słowo.
gangrena. Były walki, bywały walki, z których nie, nie, nie jestem dumny.
Żeby nie było jakiegoś płaczu.
Nie, nie jestem dumny. Ale ja tych walk stoczyłem ponad pięćdziesiąt.
Okay.
Wygrałem ich ponad połowę. I powiem ci jedno. W ostatnim czasie bardzo się zmieniłem mentalnie. Wychodzę dać siebie wszystko.
Ale ty nie masz, kurwa, nic w sobie, żeby coś z siebie dać.
Nie wiem, czy z nim wygram, czy z nim przegram. Możesz, kurwa, zamknąć tą szmatę jebaną, możesz go wyłączyć, bo ja go, kurwa, wyłączę raz na zawsze, kurwa.
Nie mogę, gruba świnio. Nie mogę, bo masz cycki, kurwa.
Wyłączę go raz na zawsze, kurwa. Chcę ci tylko powiedzieć, Andrzej,
I co mi zrobisz? Chodź,
Dokończ, Marcin.
chcę, nie mówię do ciebie, cwelu!
chodź, chodź, chodź. O Jezus, tak, o.
Andrzej, chcę ci tylko powiedzieć, że ja wychodzę, nikt
Nie trzymasz ciśnienia, gruby.
No.
się nie słucha, ty maskotko.
Daj mu powiedzieć,
Bomba,
No kurwa, zamkniesz to,
dobra.
bomba, daj mu, daj mu dokończyć.
czy ja go mam?
Daj mu na chwilę.
Kurwa, bo ja gram...
Daj mu spokój, Bomba.
No, spokój, kurwa. Kurwa, przecież to jest zwykły kiep.
Nie ciśnienie.
Dobrze, dołącz, dokończ do Andrzeja, dokończ do
Andrzej, Andrzej, Andrzej,
Dokończ, dokończ.
Andrzeja, bo wiesz.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Andrzej, chcę cię zapewnić, Andrzej, chcę cię zapewnić, że ja wychodzę i dam z siebie wszystko.
Do brzegu, grubasie.
Super.
Uważam, że to powinno wystarczyć. To nie jest boks, to jest M M A.
Dobra.
Natomiast gdyby nawet coś było nie tak, bądźcie pewni, że walczę do końca i nie będzie żadnych wymówek.
Do końca.
Tak.
Do końca to ty możesz, wiesz, co zrobić, nie?
Ja się z tego cieszę, bo będę walczył z najlepszą wersją Marcina Najmana.
Ostatnich na pewno dziesięciu lat, tak. Na pewno ostatnich dziesięciu lat.
Brawo, brawo!
Oh shit.
I tutaj dużo się już podziało, zobaczymy, co będzie teraz.
Whoa, whoa.
Boisz się, że zachowam się tak jak ty, nie? Nie, ja się nie zachowuję tak, kurwa. No. Cały szacunek w tym momencie.
To nie pierdol.
Przed galą Clout M M A.